Trochę cierpliwości.
Tak jest.
Doktor Lucyna Kulińska tutaj stoi. Wielkie brawa dla niej!
No i ważna rzecz, żebyście się nie odpalali tym.
Kochani wrocławianie, kochani,
Chodzi o to, nie odpalajcie, wiecie czego, siebie nie odpalajcie, nie odpalcie się, nie odpalcie się przed zakończeniem tej legalnej manifestacji.
O, prawie działa. Tak jest. No. Dokładnie.
Oddaję mikrofon pani doktor Lucynie Kulińskiej.
kochani, piękny, wspaniały marsz. Bardzo dziękuję za zaproszenie wszystkim wrocławianom. Jest to genius loci, jest to piękne miasto. Jest dzisiaj pięknie odbudowane, więc może rozpocząć chciałam od tego, żeby powiedzieć, że wszystkim tym, którzy chcą, żeby to miasto, które ja, człowiek, który ma już wiele lat, pamięta jako gruzowisko, znowu z wyboru ludzi, którzy o Polsce nie myślą dobrze, którzy wpychają nas w cudze wojny, nie stało się znowu gruzowiskiem. Chcemy żyć w spokoju, chcemy żyć uczciwie i pracować, nie być niewolnikami we własnym kraju, tak jak to się dzieje dzisiaj. Ale do tego musimy naprawdę dużo sobie w głowach poprzestawiać, żeby zrozumieć, że o wolność własną trzeba walczyć, że ona sama nie przyjdzie. Do tego chcę Państwu powiedzieć, że Wrocław stał się, jakby nie było po wojnie, drugim Lwowem. Polaków, którzy gdzie indziej mieli swoje dziedziny historyczne, bo przecież cały, cała Małopolska Wschodnia, lwowskie, stanisławowskie, ym, ym, tarnopolskie, to przecież to wszystko była Polska. To wszystko była Polska. Dzisiaj nie jest to samo Wileńszczyzna. Dzisiaj jesteśmy zepchnięci w te granice. Dzisiaj ludzie z Lwowa zostali wepchnięci tutaj. Kiedyś to było piastowskie miasto, ale tak naprawdę polskie jest dopiero od osiemdziesięciu lat. We Lwowie byliśmy lat sześćset jako Rzeczpospolita i więcej na tych obszarach. Więc teraz zepchnięci tutaj nagle doczekaliśmy czasów, kiedy znowu jesteśmy stąd wypychani. Jesteśmy wypychani przez Niemców, jesteśmy wypychani przez napływających Ukraińców, podczas kiedy nasza młodzież gdzieś tam jest poza granicę, wypychana z kolei brakiem możliwości. I na to się, proszę Państwa, zgodzić nie możemy. Polacy już nie mają, proszę Państwa, gdzie iść. Gdzie pójdą? Tam dalej są już Niemcy, a tutaj napływają nam ludzie ze wschodu. Czyli gdzie? Gdzie? To jest ten moment, kiedy chcą nas, jak już mówiłam, wygubić, wpychając w obce wojny, dziesiątkując jakimiś Zarazami, które się leczy w ten sposób, że całe cmentarze tutaj w Polsce, a szczególnie tu na Dolnym Śląsku się trzykrotnie powiększają. Bez wojny, proszę Państwa, się powiększają. Każdy z Was widzi, co się tutaj dzieje. Więc to, co musimy robić, to trwać przy swoim. Polacy muszą być gospodarzami na tych ziemiach, bo tamte ziemie zostały im zabrane. Jest szczytem hipokryzji, że domagają się naszego, naszej tak zwanej Zakierzonii, podczas kiedy odebrali nam połowę Polski. I na to się zgodzić nie możemy. I na koniec. Powtarzam jeszcze raz. Musimy przypomnieć swojej, o swojej dumie. Kiedy wiele z dzieci naszych jedzie w świat, szczególnie do Niemiec, nie może chylić głowy przed tym, co przedtem mordował. Nie możemy chylić głowy i dawać wszystkiego za darmo tym, co mordowali naszych przodków na Wołyniu i w Małopolsce Wschodniej. Nie możemy, bo to jest dyshonor, to jest hańba. Polak powinien być dumny, powinien chować dzieci, powinien się zastanowić nad tym, że ci, którzy te dzieci nam chcą w tej chwili deprawować, które chcą nam obezpładniać te dzieci, robiąc im kiełbie wełbie, że my na to nie dopuścimy, że to, co się udało na Zachodzie, który w tej chwili pada na naszych oczach i który już nie może być dla nas wzorem, my musimy tutaj przechować. My musimy jako Polacy dać sobie radę z tym wszystkim, a tych, którzy lewacą nam dzieci, którzy nam je psują, pogonić ze szkół, pogonić i nie pozwolić na to, aby nas zniszczono, bo inaczej po Polsce, bo inaczej to już nawet nie zabory, tylko po prostu wyniszczeni. Dziękuję. Trzymajcie się, bądźcie dzielni. Polska to nasze gniazdo, Polska to nasza ojczyzna i za nią musimy walczyć, tak jak dziadowie.
Brawo! Brawo! Teraz raz. Prosimy bardzo o zabranie głosu Katarzynę Sokołowską, prezes Fundacji Wołyń. Pamiętamy, wielkie brawa!
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Niewolnicy wszędzie i zawsze niewolnikami będą. Daj im skrzydła u ramion, a zamiatać pójdą ulice skrzydłami. Jakże aktualne słowa naszego wielkiego wieszcza Cypriana Kamila Norwida. Moi drodzy, my musimy sobie przede wszystkim uświadomić to, że my nie mamy czego świętować, bo Polska nie jest suwerennym i niepodległym państwem. My tutaj zgromadzeni powinniśmy co najwyżej podziękować tym wszystkim bohaterom i patriotom, którzy ponad sto lat temu odzyskali dla nas niepodległość i jednocześnie ich przeprosić za to, że jej nie docenili.